Cześć, hej, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, to już trzeci, także słuchajcie, jest progres. Bardzo się cieszę, że jeszcze nie przestałam, aczkolwiek, no jak mówię, nigdy nie wiadomo, co to ze mną będzie. Jest godzina 14, ja niedawno skończyłam pracę, no w sumie półtorej godziny temu, ale wiecie, zanim dojechałam do domu, zanim usiadłam, zjadłam, to trochę czasu minęło. Dzisiaj chcę wyczyścić swoją lodówkę, bo jutro jedziemy na zakupy. I jutro no, lodówka będzie pełna, tak? A dzisiaj chcę powykorzystywać to, co mam, chcę zobaczyć to, co mam. Muszę posprzątać mieszkanie i pokażę Wam jeden prosty sposób na wyczyszczenie frytownicy beztłuszczowej, bo ja nie mam zmywarki. Nasz apartament jest bardzo mały. Apartament, Boże, jak to no mieszkanie, ale w Irlandii się mówi apartament. No w każdym razie mamy bardzo mały metraż, nie ma tu niestety zmywarki, więc ja mam taki swój sposób czyszczenia frytownicy beztłuszczowej, którą możecie widzieć tutaj chyba, a jak nie, to zaraz Wam ją pokażę. I jest prosty, szybki i bardzo łatwy, także za dużo zabawy.
Okay, to jest moja frytownica, tu możecie mnie zobaczyć. Ja ją trochę... Kurczę, jest bardzo ciemno. Nie zobaczycie tego chyba. O! Ja ją bardzo dużo używałam w ciągu ostatnich 2 dni, więc dlatego ona jest taka usyfiona, no, żebyście mogli też zobaczyć, jak łatwo można ją wyczyścić. Także sposób jest turbo prosty, zaraz Wam go pokażę. A tutaj niestety jest mój cały grajdoł i naczynia do pozmywania, także nie pozostaje mi chyba nic innego, tylko zabrać się za robotę i to po prostu zrobić. No bo niestety nikt za mnie tego nie zrobi.
A w międzyczasie, jak ja sobie sprzątam, zmywam i jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, powiem Wam parę rzeczy o sobie. Ja mam na imię Karolina, mam 28 lat, a właściwie 29 za ponad miesiąc. Mieszkam sobie z moim mężem w Irlandii, jesteśmy bardzo szczęśliwi. Zawodowo dowiecie się później, co robię, w późniejszej części filmiku, ale jednym z moich takich pasji jest sprzątanie. Oczywiście <laughs> nie sprzątanie swojego domu, bo to czasami po mojej pracy jest bardzo ciężkie, bardzo wymagające i często mi się nie chce, ale bardzo lubię organizować, bardzo lubię wyrzucać rzeczy, odgruzowywać, pomagać innym też odgruzować ich życia, mieszkania i przestrzenie. Także to tyle na teraz, więcej później.
No i powiedzcie, czy jest coś lepszego niż czysta kuchnia?
Dzięki za oglądanie.
No nie, nie sądzę. Dobra, zabieramy się za tą frytownicę. Pierwsze co, to trzeba wstawić wodę i ją zagotować, co właśnie teraz uczynię. Tak.
Boże, te gary już mnie tak dobijały w tym zlewie. Ale nie miałam siły przez ostatnie 2 dni nic zrobić, więc tylko wkładaliśmy do zlewu. Niechaj pierwszy rzuci kamień. A nie, kto bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień. Tak to było. Dobra. Woda wstawiona. I teraz tak, moi państwo, jak się wodę gotuje, to my sobie możemy ten koszyk już wyciągnąć i zapalić ekstra światło. Bo jest ciemno jak wy. O, tak. I ja po prostu wlewam trochę, nie za dużo, zwykłego, pospolitego płynu do naczyń. Troszeczkę. I zalewam to... Jezu, przepraszam, że jest tak ciemno. Zalewam to trochę wodą z kranu, tak żeby trochę piany powstało. I teraz czekam, aż mi się woda zagotuje. Wleję tą wodę i pokażę Wam, co dalej, bo jest mega, mega prosto. Okej, woda zagotowana, więc teraz... O Jezu, leci mi tu! Sorry. <laughs> Woda zagotowana, to teraz możemy ją wlać o tutaj. Tak nie za dużo. Powiedzmy 1/4 całej pojemności. I teraz ten kosz, no, rozlałam wody, wstawiamy tu. Ja ustawiam to sobie na 15 minut, przepraszam, nic nie widać. 15 minut 180 stopni. Nie wiem, jak to by było, gdybyśmy wrzucili tabletkę do zmywarki do środka i zalali gorącą wodą i wtedy to ugotowali, to też by mogło być dobre. Może jutro kupię jakieś tabletki do zmywarki i to przetestuję. A teraz idę zobaczyć, co mam w lodówce. No i trzeba będzie coś wykorzystać, ugotować. Słuchajcie, szczerze myślałam, że jest gorzej, nie jest źle, bo mamy tylko jakieś pieczarki, mandarynki, jabłka, marchewkę, cebulę, grochę i ogórka, czyli myślę, że sobie zrobię, z ogórków sobie zrobię mizerię. Tutaj sobie zrobię surówkę z marchewki i jabłka, to będę miała na dzisiaj. A owoce tak sobie po prostu poprzegryzam, pieczarki podsmażę z cebulką i coś z nich pewnie wymądzę, może jakieś zapiekanki z serem na kolację. Albo zamrożę, podsmażę i zamrożę, nie wiem. Aha, jeszcze mam tutaj cukinię i chciałam powiedzieć kapcie. Nie, to nie są kapcie, to są słodkie papryczki, także może zrobię leczo. Aczkolwiek tutaj nie wszyscy domownicy jedzą leczo, czyli mój mąż. Bo on nie przepada za leczo, także może zrobię po prostu to i zamrożę.
We just got to keep it rolling. There's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along.
Tutaj już właśnie airfryer kończy się grzeć i za chwilę będziemy go myć, w sensie ja będę go myła.
I know.
Nie powiem, że... O, słyszycie? Skończyło się. Nie powiem, że uwielbiam to robić, bo nie i zdecydowanie wolałabym mieć zmywarkę, no ale jak nie ma, to trzeba tak zrobić, żeby było dobrze, więc zabieram się za tą frytownicę. Wyjmuję ten koszyk. Ładny to widok nie jest. Tu widzicie, wszystko się oderwało i odmoczyło, więc fajnie. Tu już mam mój cudowny siekacz umyty po marchewce i ogórku. Także tak. To jest czyste. Ok, i ja jeszcze to podlewam wodą. Biorę szczotę i jadę z koksem. To jest bardzo proste. Tak, porządnie. Moja frytownica jest bardzo stara, bo już ma prawie 3 lata. Więc ona nie będzie błyszczeć się tak jak, wiecie, nowa ze sklepu, czy taka ze zmywarki. No niestety. Ale myślę, że wynik będzie zadowalający. Dobra, to ja sobie tutaj trochę pomieszam tą szczotką i za chwilę Wam pokażę, jak już ją umyję, dobra? Jak możecie zobaczyć, to frytownica już jest czysta. Tak jak mówię, ona ma 3 lata, także gdzieś tutaj są niedociągnięcia, jakieś obdarte rzeczy i tak dalej. Ale ogólnie myślę, że mój sposób jest bardzo spoko. Kurde, jakieś paprochy mi się tu walają, sorry. Mój sposób jest spoko i bez zmywarki też da się wszystko zrobić. Także ja już to wstawiam, odłączam i chowam do szafki. No dobra, kuchnia już posprzątana oprócz pieczarek, ale to tam te naczynia też niech wyschną, więc spoko. Zaraz sobie strzelę kawkę, usiądę i chwilę się zrelaksuję, bo no przyznam, że już dzisiaj mam dosyć. Znaczy nie, no nie jestem zmęczona, no bo to co teraz robię, to nie jest męczące, ale nogi mnie trochę bolą, bo już byłam 4 godziny w pracy i teraz sobie ktoś pomyśli, Boże, 4 godziny, ja muszę zapierdzielać 12. Tak, ale ja sprzątam zawodowo, jestem sprzątaczką, mam własną firmę sprzątającą, jestem cleanerem, menadżerem domu, jakkolwiek to nazwijcie jak chcecie.
Więc muszę tutaj no, pracować dwa razy mocniej, bo chcę też, żeby moi klienci byli zadowoleni. Co na razie mi się bardzo fajnie <laughs> udaje. No, także ja idę pić kawkę i może za chwilę się do Was odezwę.
Mam takie coś, taki syrop francuska wanilia. No, Francji to tutaj w tym nie ma, ale wanilia jest i to całkiem niezła. I tego wystarczy dać dwie krople max i kawa jest mega słodka, tak jak ze Starbucksa za miliony monet. To taką kawę właśnie zaraz sobie zrobię w domu.
O, to jest mój standardowy kąt do nagrywania. Może za jakiś czas zmienimy ten kąt, zobaczymy. No i chyba będę kończyć na dzisiaj. Jest godzina 15, także dziękuję Wam za towarzystwo, bo w tą godzinę od drugiej do trzeciej zdążyłam zrobić surówkę, pokroić ogórka, no maszyna pokroiła, ale ja zdążyłam i naczynia umyć, i posprzątać trochę, i jedzenie też przygotować, więc bardzo dziękuję. I zauważyłam też, że YouTube daje kopa, daje motywację, wy mi dajecie kopy tymi <laughs> komentarzami, także dziękuję. Ale też wiecie, jak mam coś nagrać i mam syf, no to nie nagram tego, tylko najpierw posprzątam, nie? Chociaż dzisiaj te naczynia zostawiłam, no bo Jezu, nie chciało mi się, nienawidzę myć naczyń. No ale to, że nagrywałam, zmotywowało mnie, żeby po prostu je umyć, także bardzo dziękuję. Ja teraz idę pić swoją ala Starbucksową kawę. A ta wanilia jest naprawdę spoko. No nie jest to najzdrowsze, umówmy się, no ale od czasu do czasu można, a właściwie codziennie. Ale to jest bez cukru, to tam spoko. Dajcie mi jeszcze proszę znać, czy używacie frytownicę beztłuszczową, czy macie, czy znacie, czy lubicie. Ja uwielbiam, używam ją codziennie i robimy w niej frytki bardzo często. Nie tylko takie z ziemniaków, ale też z marchewki, z cukinii, czy z... O, ja nigdy nie wiem, z selera? Z pietruszki, sorry. To też jest fajne, można sobie wymieszać w fajnych przyprawach, zamarynować parę godzin, wtedy do airfryera wrzucasz 15 minut, boom, i masz frytki i one są bardzo, bardzo smaczne. Czy nawet ze słodkich ziemniaków ludzie robią. Ja frytek nie lubię bardzo z piekarnika, bo one nie są takie chrupkie i mi zawsze wychodzą takie niedobre. Także dajcie znać. Ja tymczasem idę pić kawę, idę chwilę odsapnąć i może pójdę na spacer. Także miłego popołudnia Wam życzę, miłego dnia, miłego weekendu, aczkolwiek w sobotę się widzimy. Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, hej!